Czy to się nagrywa? Cześć, dzisiaj bez zbędnej gadaniny pokażę wam, czym się dość często zajmuję w pracy, także oglądajcie. Dobra, z racji tego, że mam teraz trochę wolnego czasu i nie kręci się tutaj zbyt dużo osób, to opowiem wam, co się tutaj dzieje tak naprawdę. Jesteśmy w Tychach, a dokładniej to w Bieruniu, na torze Fiat Auto Poland, dokładniej torze testowym Fiata, na którym dzieje się pierwsza runda SMT i startujemy dziś po prostu jako team GT Workshop. Ja jestem jako media, zajmuję się tutaj fotkami, no i przy okazji tworzę takie właśnie wideo dla was. Jak widzicie, dużo fajnych, niecodziennych furek można tutaj zobaczyć. Kurna, ale rajdowa. No. Co jak co, ale tutaj kurwa jest. Naprawdę jest co oglądać, dlatego też nie przedłużając zapraszam do sprawdzenia, co się tutaj dzieje. O, cima, halo. Ulala. Ikes. Popsuło się to kółko.
Co tam, mordeczko?
Co robisz? Co ty tam robisz w ogóle? Weź, wyłaź stamtąd.
Ja jestem stopami.
To jest najlepsza pozycja do robienia w rajdówce z klatką.
Próbuję naprawić gaz.
Potem będą cię plecy boleć.
Nie, ja tak zawsze pracuję, wiesz?
Ja też
Potrzebuję czegoś, żeby spiłować, kurwa, kawałek obudowy.
Jaki plastikowa?
Masz coś takiego?
No ale przytulnie tam ma chyba.
Civic, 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 Civic i Civic.